O kolejne pytania.
Państwa, państwa spotkanie było szeroko reklamowane, było dużo plakatów kolorowych, była reklama w internecie, w prasie, w, w radiu i w Staszowie, kilkunastotysięcznym miasteczku, przyszło na to spotkanie no, grono emerytów, która, które przychodzi no, często na spotkania w Domu Kultury oraz trzech ludzi młodych, troje ludzi młodych i troje ludzi w moim wieku, czyli tak gdzieś około pięćdziesiątki. Czy państwo są partią, która chce zdobyć władzę i Prawo Sprawiedliwość prowadzić na tamtym świecie, tym, tym lepszym, czy, czy jeszcze na tym? Przy takim składzie.
Czy, Szanowni Państwo, umówiliśmy się tak z panią senator i z panem ministrem, że ja udzielę odpowiedzi na to pytanie. Owszem, dosyć mocno reklamowaliśmy dzisiejsze spotkanie i ja powiem szczerze, jestem miło zaskoczony tą frekwencją, aczkolwiek chciałbym, aby w naszym społeczeństwie Staszowa było tak duże zainteresowanie polityką, że ta sala wypełniona byłaby w szwach. Niestety tak nie jest. Szanujemy wolny wybór każdego Polaka. Jeżeli ktoś chce, to przybędzie na spotkanie, jeżeli nie, to ma prawo robić szereg innych rzeczy w tym czasie. Natomiast, szanowni Państwo, ja powiem szczerze tak, co, o, co do wyniku wyborów ja jestem dosyć spokojny, bo Prawo i Sprawiedliwość, nasz program, nasi kandydaci cieszą się dużym zaufaniem społecznym. Przypomnę Państwu, że w dwa tysiące jedenastym roku w wyborach parlamentarnych nasz powiat cieszył się najwyższym poparciem dla Prawa i Sprawiedliwości. Ostatnie sondaże również wskazują, że jesteśmy w, mieszkańcami powiatu, którego, w którym Prawo i Sprawiedliwość cieszy się również jednym z największych, jednym z największych, jednym z największych poparć. Większe tylko ma powiat włoszczowski, powiat ostrowiecki. To jest, szanowni Państwo, blisko czterdzieści procent to jest poparcie Prawa i Sprawiedliwości w naszym powiecie. I to jest właściwa odpowiedź na to pytanie.
Jeszcze, jeszcze jest jedna odpowiedź. A pan powinien wiedzieć, chyba że pan tego nie wie. Jeżeli pan nie wie, to niech się pan douczy. Głos każdego obywatela Rzeczpospolitej Polskiej, bez względu czy ma lat osiemnaście czy sto dwadzieścia, jest takim samym głosem. I najwyższy czas, żeby pan się o tym dowiedział. Bo może pan przegrać przez głos stu dwudziestu jednej pani. Niech pan uważa.
Dzień dobry Państwu, Niemagister Zarzycki. Stoję na tle plakatu, który zapraszał na spotkanie z panią Gosiewską, Beatą chyba Gosiewską, zaraz sprawdzimy. Tak, senator Beata Gosiewska, to jest żona, żona posła Gosiewskiego, jedna z żon, bo on miał dwie, dwie żony. Więc to jest o tyle istotne, że one troszkę były w jakimś sporze, zdaje się, co czytałem w którymś z tygodników, o to, która z nich jest tą ważniejszą żoną i która będzie tutaj świętokrzyskie, czyli taki Region matecznikowy pana Gosiewskiego reprezentowała w wyborach do Parlamentu Europejskiego, no ale właśnie to jest jedna z tych bardzo wspaniałych pań. I byłem na spotkaniu z nią oraz z panem Antonim Macierewiczem. I tam, proszę Państwa, gdy rozejrzałem się po sali, gdy przyszła pora pytań, to zadałem pytanie następujące, które jest tam w, w, nagrani, w nagraniu tego spotkania, tylko że gdzieś tam w środku. Więc zapytałem o coś takiego, że państwa partia nazywa się Prawo i Sprawiedliwość i patrząc na skład socjalny tutaj tych potencjalnych wyborców, a byli tam emeryci, wspaniali emeryci, proszę Państwa, trzech, troje ludzi młodych i troje ludzi w moim wieku, czyli tak koło pięćdziesiątki, troje czy czworo nawet. No więc siedmioro takich ludzi, nie, emer, nie, nie emerytów. Aha, było jeszcze tam chyba trzech panów z policji czy z B O R u, więc tych, tych panów nie, nie, nie wliczam w całą tą imprezę. No bo oni byli po prostu służbowo. No i za, zapytałem się, to Prawo i Sprawiedliwość, to gdzie ono będzie wprowadzone? Czy na tym świecie, czy raczej już na tamtym świecie? No bo jak Państwo wiedzą, no, yy, z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Takie są koleje po prostu losu. Pan, który prowadził to spotkanie, tutaj pan z Połańca, taki miejscowy działacz Prawa i Sprawiedliwości, no zresztą wspaniały człowiek i działacz samorządowy, powiedział, że tutaj mają bardzo silne struktury, że w Staszowie to jest, znaczy w powiecie staszowskim to jest jeden z najlepszych powiatów, jeżeli chodzi o poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości, że wszystko jest jak na najlepszej drodze, że liczą na bardzo duży procent w wyniku wyborów. Pan Macierewicz nawet nie wiedzieć czemu jakoś tak się uniósł troszkę czymś, no nie wiem czym, jakimś negatywnym uczuciem być może do mojego pytania, czy, czy w ogóle do całej tej sytuacji, że sala była w połowie pustawa, a w połowie zajęta przez naprawdę wspaniałych emerytów. I powiedział, że proszę pana, tak do mnie, dosyć tak nawet chyba palcem wskazywał, proszę pana, ja panu muszę powiedzieć jedną rzecz. <clears throat> Pan chyba nie wie tego, ale ja, się, ale ja to panu powiem, że nawet człowiek, nawet głos człowieka stodwudziestoletniego jest tak samo wa- ważny, jak głos każdego innego człowieka. I tym mnie, proszę państwa, tak zamurował, że ja się już więcej nie odzywałem do końca tego spotkania. Yy, tyle tylko, że już jak byłem na zewnątrz, troszkę ochłonąłem, to sobie uświadomiłem, że ludzie tyle nie żyją, dlatego że widziałem ogłoszenie, znaczy widziałem artykuł w gazecie jakiejś tutaj, w tygodniku którymś, w tym, który jest obecnie w kioskach. A dzisiaj mamy, dzisiaj mamy tą datę, która jest tam na, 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 na tym plakacie, więc tam sobie mogą Państwo sprawdzić, że tam był wywiad z jakimś Polakiem, emigrantem, chyba w U S A, który ma sto jedenaście lat i tam było napisane, że to jest najstarszy mieszkaniec Ziemi wręcz.
No więc jeżeli Prawo i Sprawiedliwość liczy na głosy stu dwudziestolatków, to, to, no to, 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 będzie, to będzie kłopot w tych najbliższych wyborach, a zwłaszcza w tych następnych już do, do Sejmu i tak sukcesywnie, im dalej w las, tym ta frekwencja no niestety może, może niestety spadać. Ale proszę Państwa, nie przejmujmy się tym wszystkim, bo ja Państwu, z wszystkim wspaniałym emerytom, którzy byli na tym spotkaniu, bo jeden z tych z panów emerytów się nawet obraził na mnie, bo jak tam wychodziliśmy, widząc mnie, to powiedział: proszę pana, pan mnie obraził, bo pan nazwał mnie emerytem. A ja mówię, no a kim pan jest? No i tak popatrzyłem na pana, no, który był siwiutki, laseczka, okularki, no wyglądał jak typowy emeryt. On mówi, no jestem emerytem. No to ja mówię, proszę pana, no to, to, to pana nie obraziłem, no tylko powiedziałem zgodnie z prawdą. No tak, ale mimo wszystko pan mnie obraził. Ja sobie wtedy uświadomiłem, że ja nie użyłem być może w tym, w tym pytaniu słowa wspaniali emeryci, że przybyli tutaj wspaniali emeryci, którzy przychodzą na wszystkie wspaniałe imprezy, które są w Domu Kultury. No więc przyszli również i na spotkanie Prawa i Sprawiedliwości z panem wiceprezesem tej szanownej partii, czyli z panem Macierewiczem i z panią Beatą Gosiewską, jedną z dwóch żon pana y, posła świętej pamięci, pana posła Gosiewskiego. No i, po, i żeby ten błąd naprawić, ja szybciutko sobie przypomniałem taki wierszyk, hymn starców, wspaniały wiersz dla osób, no, dla osób, dla, dla seniorów, tak, tak to nazwijmy, Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, mojego ulubionego poety. Ja uważam, że to jest naj, największy polski poeta, aczkolwiek życiorys miał taki, no, dziwny, delikatnie mówiąc, a czasami nawet, nawet wręcz wredny, bo tam to pisał wierszyki o Stalinie, takie, no, takie może troszkę niezbyt się starał o tym Stalinie, ale, ale napisał. No ale proszę Państwa, napisał wspaniały hymn starców i odczytam tu Państwu niektóre zwrotki, żeby nie przedłużać. Yy, hymn starców. Nam, zwrotka druga. Nam nie wolno ogórków i grzybków, nas malutki zabija ryc. Nam nie wolno niczego za szybko i nie wolno niczego, i, i nie wolno... Sekundę, musiałem stanąć na tle drugiego mm, plakatu pani Gosiewskiej, żeby Państwu pokazać, że ta impreza była naprawdę dobrze rozreklamowana. Nam nie wolno ogórków i grzybków, nas malutki zabija ryc, nam nie wolno niczego za szybko i nie wolno w ogóle nic. I teraz muszę sobie zmienić karteczkę, więc dlatego klęknąłem tutaj. Położyłem sobie na trawce książkę i czytam Państwu dalej. Ale choć nam nawala w wątrobie, choć nas męczą zastrzyki i kasze, śmiało starcy, stańmy na głowę, na głowie, ziemia młodym, lecz niebo jest nasze. My podobni jesteśmy duchom i staramy się trzymać, lecz czasem we śnie odpadnie nam ucho, albo noga lub inna rzecz. Czasem w mózgu zaśpiewa ptaszyna lub króliczek podskoczy hop siup, czasem nawet zaszkodzi nam szynka i już koniec, i astry na grób. Ale choć nam nawala w wątrobie, choć nas męczą zastrzyki i kasze, śmiało starcy, stańmy na głowie, ziemia młodym, lecz niebo jest nasze.
I tym wierszykiem, proszę Państwa, wszystkim Państwu emerytom, którzy przybyli na to spotkanie z panią Gosiewską i z panem posłem Macierewiczem, chciałem oddać hołd. Tam naprawdę było wielu naprawdę bardzo szanowanych przeze mnie ludzi w starszym wieku. Ale proszę Państwa, ale było, było też, było też trójka takich młodych ludzi i trójka ludzi w moim wieku, czyli takich młodych, ale, ale nie bardzo, bo tak około pięćdziesiątki. Ja, proszę Państwa, zaintrygowany, skąd się tam ci młodzi ludzie wzięli na, na zebraniu Prawa i Sprawiedliwości, zapytałem, podszedłem do, do, do jednej z tej osób, ta, takiej, takiej no, sympatycznej młodej osoby i ona powiedziała, że <laughs> babcia ją prosiła, żeby, żeby podwieźć babcię, bo babcia no, z nogami trochę ma, ma, ma problemy i, i mieszka w Staszowie, co prawda, no ale, ale wolała, żeby ją podwieźć i ją podwiozła ta, ta, ta dobra wnusia, także mamy naprawdę dobrą młodzież w Staszowie. Inny tam taki chłopak, który siedział obok tej, tej ładnej dziewczyny, no powiedział, że <laughs> no po prostu on, ponieważ ona jest tak atrakcyjna, więc boi się ją zostawić samej na takich jakichś imprezach różnych, gdzie jest dużo ludzi i też, też przybył dlatego. A, a trzeciego, trzecią młodą osobę to niestety już nie spotkałem, nie wiem dlaczego ona tam, tam przyszła, ale, ale na pewno jakiś, jakiś ważny powód miała. W Domu Kultury jest dużo różnych zajęć. Przypuszczam, że a dziś, chyba dzisiaj były zapisy do tego, do, do tej szkoły takiej muzycznej, tam prywatnej, która, która tam jest. To się nazywa Ognisko Muzyczne, więc być może tam swoją córeczkę małą albo, albo synka przyszła zapisać i od razu została na, na, na zebraniu tego tutaj Prawa i Sprawiedliwości, więc tutaj to tylko snuję fantazję, proszę Państwa, ponieważ tego już nie wiem, więc będę ten filmik kończył. Żegnam Państwa, Niemagister Zarzycki. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego i żegna Państwa do następnego filmiku.
Rozumieli, żeby grać do jednej bramy, żeby dmuchać w jedną tubę, że tu od samej góry do samego dołu powinna być pełna mobilizacja, a tu nawet już w ramach list yy, do euro, o których pan profesor mówi, jakieś ogródeczki są. To nie daje, to nie daje nadziei i to jest kluczowy moment, bo wiemy, że jak nie teraz, to najprawdopodobniej już nigdy. Była już próba. Pan profesor mówi już i o swoim doświadczeniu, i o, i o nie tym zdrowiu, chociaż możemy spróbować do czwartej, jak to ma przynieść sukces. Młodzi, młodzi wątrobę nastawią, ale, ale pan profesor wyczuwa intencje. I mnie interesuje w tym wszystkim, o co tu chodzi. Nawet wczoraj słyszę, że już i Palikot i jego po wizycie Kwaśniewskiego u papieża mówią, że no, O co tu chodzi? Czy to się da wytłumaczyć, czy to się da jeszcze zmienić do dwudziestego piątego maja?
Dziękuję bardzo. No, troska kolegi o szczelnie jest dla nas bardzo ważna, ponieważ dotykamy tutaj no, jednego z kluczowych problemów. Ja jedną z pierwszych obserwacji, którą dzisiaj sformułowałem, wiązała się z konsekwencjami tego podziału. Ja widzę znacznie ostrzej skutki tego podziału niż wielu moich koleżanek i kolegów, którzy no, nie przywiązują do tego dużej wagi. Ja wiem, co to znaczy lewica podzielona. Lewica miała szansę w Polsce, gdy była zjednoczona.
Sali znają pana z, no, z YouTube'a i z innych, z, z innych internetowych, że tak powiem, mediów. Natomiast czy jest możliwość i co pan robi, pana partia w tym, żeby była jakakolwiek debata gospodarcza w ogólnopolskiej telewizji, żeby ludzie poznali pana poglądy dotyczące gospodarki? Czy, czy, czy jest w ogóle możliwość, jak pan sądzi?
Jutro będę w Polsat News, to jest jedyna telewizja, jaka pokazuje, to, to, to jest Polsat, Superstacja i Polsat. Będę w dyskusji z panem, no niestety z panem Ikonowiczem na temat, pan, pan Niko tu jest trochę rozsądniejszym rozmówcą, na temat związków zawodowych. No ale to nie jest taka dyskusja o gospodarce. Jedyna szansa, gdzie możemy mówić o gospodarce, są wybory. No, jak są wybory, to muszą nas pokazywać i musimy brać udział w, w debatach. A tak to nie pokazuje, niech pan sobie zdał sobie sprawę, że przecież ja od, od ośmiu lat byłem raz jeden w reżimowej telewizji, konkretnie tydzień temu przez dziesięć sekund w wypowiedzi, tam piętnaście sekund na temat tam, nie pamiętam czego, tam coś tam mówiłem. Natomiast, natomiast w T V N już od, od dawna mnie nie pokazują. Nawet jak była słynna afera z niepełnosprawnymi, to nagrali na mnie jakiś straszliwy paszkwil, po czym go nie puścili, ponieważ ich eksperci powiedzieli, że ten paszkwil to wywrze na mnie korzystne wrażenie, to, to mi zrobi dobrą reklamę. Więc go nie puścili, mimo że najwyższe podatki były w Galicji, dwanaście i pół procent.
To była bieda.
I stąd była bieda galicyjska, potworna biurokracja, prawda, która wszystko tłumiła, to jest straszne. Upadek Austrii się rozlazła pod tymi podatkami w Europie. No i wtedy mówiono, że jak przyjdzie Piłsudski, to będzie dwa razy niższe podatki. Rzeczywiście było dwadzieścia pięć w Polsce po dwudziestym szóstym roku. To zdobył się władzy przez sanację, ale Hitler też prowadził dwadzieścia pięć procent w Niemczech, ale w Polsce było trzydzieści cztery procent. Od Polaków, od Polaków był, był wyższy łajdak. No. Nie dość, że socjalista, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze narodowiec albo coś takiego.
Tak jeszcze o podatkach. Były Niderlandy y, hiszpańskie i austriackie, prawda?
Niedawno Hiszpa- odpadło z Hiszpanii po wprowadzeniu podatku jeden promil od
To. Jeden promil. Już się oddzieliły.
A, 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 oni, a oni gadają o jednym procencie. To jest w ogóle jeden procent to wartości nieruchomości to jest coś koszmarnego zupełnie. Coś koszmarnego. To są ludzie, którzy całe życie pracowali, prawda? Mają dom, dorobili się domu, wartego milion powiedzmy sobie, prawda? A teraz są na emeryturze, mają tysiąc złotych, prawda? Czy, czy dwa tysiące złotych, bo to takie składki i tak dalej. I teraz miałby zapłacić dziesięć tysięcy podatku od tego domu. A słyszałem nawet głosy o dwóch procentach. W ogóle ci ludzie w ogóle nie mają pojęcia. Słuchajcie, ja coś powiem. Byłem posłem i kiedyś sobie przechodziłem, zobaczyłem, zobaczyłem na drzwiach zamkniętej sali, niewielkiej dosyć, tabliczkę z napisem, że podkomisja do spraw gier losowych. Akurat mnie to nie interesowało, ale ponieważ jestem graczem, lubię gry, to chciałem tam zajrzeć. Otworzyłem drzwi i zdębiałem. W takich podkomisjach z reguły siedzi pięciu, siedmiu posłów, tam coś, którzy się znają. Tam siedziało w tej maleńkiej salce, gdzieś tam góra była, siedziało z pięćdziesięciu posłów, pięćdziesiąt ekspertów. Jakaś temperatura była już fizycznie wysoka, ale tego, wszedłem do tego, zobaczyć, co się dzieje. A, to dyskusje, że podatek od ruletki, która była od ruletki, że mają być dwa procent. Nie, nie dwa, dwadzieścia tam, nie, nie dwadzieścia, piętnaście, nie, nie, trzydzieści pięć, prawda? Słuchałem tego wszystkiego, to wszystko zupełnie to ci ludzie, zadałem pytanie, słuchajcie, ale, przepraszam, pytanie, ale od czego to ma być podatek? Czy od jednego obrotu koło ruletki, czy od y, dziennego utargu, czy miesięcznego? Była cisza. A czy to nie wszystko jedno? Ja wtedy spadłem z krzesła, to jest różnica jest pół grosza prawie. Ci ludzie w ogóle nie mają pojęcia, o czym rozmawiają, rozumiecie? To jest banda ciemniaków.
To często jest tak, że czysto przypadkowi ludzie wchodzą, wrzucone to są po prostu na listy.
Tak.
Teraz jak wytłumaczę nam dzisiaj
Po prostu lobbysta kazał im domagać się dwudziestu pięciu procent, to się domagał, ale głosował od czego to nie powiedziałem.
nauczyciel, tak, jak, jak ktoś ma dobre znajomości z panem Kaczyńskim, to choćby nie wiadomo kim był, jak będzie na jedynce, wskoczy oczywiście w przyszłej, w przyszłych wyborach do Sejmu, bo zakładamy, że
Proszę, proszę Państwa, proponuję, aby zaprosić pana Janusza Korwin-Mikke w najbliższym czasie ponownie. Natomiast musimy dzisiaj skończyć, bo obawiam się, że personel nas miotłami stąd wyrzuci, bo już przekroczyliśmy bardzo czas.
To stąd zamierzamy.
Idzie do domu starców, prawda? Dziecko tam są domy dziecka, prawda? Dawniej ludzie, jak było dziecko zostało osierocone, no to natychmiast się wyciągało dziesięć rąk, ludzie chcieli opiekować, szukało się rodziny jakiejś dalszej, prawda? Jakiejś siostrzenicy, kogoś tam, no kto, kto mógł, to brał to dziecko. A dzisiaj mają ręce.
dzisiaj jest kompletnie cisza, nie ma.
Kompletna dzicz. Mimo to ciągle jeszcze chyba większość siedziała po stronie, po stronie, że, że, że jednak matka powinna pracować. Nieważne, czy to jest potrzebna domowi, czy nie, ale powinna pracować, bo to jest jej obowiązek społeczny, prawda? Ona się samorealizuje. Tymczasem, tak naprawdę ludzie sobie nie zdają sprawy z jednej rzeczy, że praca w domu Ona rozwija intelektualnie. Dziecko jest każdego dnia inne.
Jest bardzo odpowiedzialna.
Dziecko się dorasta, odpowiedzialne bardzo, ale ono dziecko każdego dnia inne, codziennie inny problem. A tu wpadnie do śmietnika dziecko, prawda, a tu idzie do sąsiadów, a tu złamie nogę, prawda? Co chwilę jest inny problem. A w pracy albo szuramy szurami, prawda, tam, tam w tym, w supermarkecie, albo na poczcie przybijamy pieczątki, prawda, w trzech miejscach do wyboru, bo praca, praca jest
Tak.
Nie, problem tkwi w tym, że w pracy, to siedzą w domu bezużytecznie.
uzależniająca. No bo, no, bo im, im to wmówiono. Im to wmówiono oczywiście, przecież one same tego nie wymyśliły, prawda? Tylko, tylko im to wmówiono.
Przecież tak samo mogą się spełniać w domu, jak i w pracy gdzieś, tylko że tam muszą pracować na kogoś, a w domu
No, czyli, a w domu pracują na siebie
Dąży się do tego, żeby
na rodzinę.
oczywiście.
one dzisiaj musiały pracować, nie?
No więc
Żeby nie miały tej swobody. Jeszcze polecam panu.